Oni tam mają trochę lżej, nie?
Zeskoczymy i niech się dzieje co chce. Co ma być, to będzie, jak to mówią.
Kurwa, na tych oponach to nawet kurwa nie ma co tak. Nie ma się nawet tu męczyć.
Wjedzie w niego! <laughs> Bo poszedł do dziury. No. Jest prędkość i teraz redukcja.
Tej, a coś ty tu odwalił? Gaś go! Dasz sobie radę? To dawaj jeszcze raz. Nie łam się, jest dobrze. A co ty siedzisz, odpoczywasz? A co ty siedzisz, odpoczywasz? Ty miałeś wyjeżdżać. Górka, górka dobra, tylko kierowca jakiś taki pijany. Odwrócimy go, co? Dobra, tak cyk. No dawaj. O, i pyk. I co, mam zejść z nim, czy ty zejdziesz z nim? Zejdziesz z nim? Bo jak ja zejdę stąd, będziesz musiał mnie wieźć do góry później. Także do powolutku, na hamulcu, żeby ci się nie wywrócił. I nie chciał staczać.
Ja pierdolę, kurwa jest, ściągam.
No jest tragedia, ci mówię. Chujowy moment teraz mam. I nie mogę wejść na niego. Kurwa. O Jezus Maria. Cóż ja mogę powiedzieć na ten temat? Chłopie. Miodzio.
No jak kurwa jak? To najpierw ściągniemy twojego, później ściągniemy mojego. Bierz kawałek. Dobra. Okej. Da radę? Przełączymy i nie ma problemu. Teraz się nie słyszę, bo mam za głośno. Nie, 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 zeskakuj! Puść go, puść, puść go. Dobra, żyjesz. Kład też cały. Ty cały? By chociaż spadł na sam dół, by było co nagrać. Tak żeś spierdolił. Czekaj, trochę go rozkopiemy może. Tylko tak, żeby nam nie zleciał. No, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Czekaj, ja tu ubiję trochę. Ach. I spróbuj samym kładem, a ja spróbuję go troszkę podciągnąć. No. Na skręconych. A, hamulec, jak coś, to ja ci będę naciskał, mów. Nacis... Nacisnę. Jest. Dawaj, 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 dawaj. Troszkę. Nacisnąć. Delikatnie, aby nam wyszedł, ja będę podsypywał. No, no, dobra. Stój, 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 stój. Żyjesz? <laughs> Ale wyszedł ładnie. Spróbujemy go tu, tą dupą, żeby nam się nie zsunął. Dobra. Czekaj, trochę ci tu ubijemy.
Teraz i na maksa tu próbuj coś, tylko spróbuj się odsunąć trochę od tego, nie? Cofnij. Dawaj do tyłu. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Chyba że tu zjedziesz. No to próbuj tam. I dawaj, dzida. Dawaj to szefie, tutaj kurwa. Tylu je narobił zaraz, kurwa. Masz, ale mało. Minut i będzie, nie? Co masz? Ja nie cofnę! Mówię, ja nie cofnę tutaj! Cofnij kawałek, ja cię pojadę bokiem. To sobie wiedziesz. Bo ja do góry nie ma chuja. No mówili, że czysto. Też cię nie widać, dopiero tu cię widzę, jak już zjeżdżam. Zawsze jeździmy tak i tym łagodnym zjeżdżamy.
Nie wiedziesz do góry?
No jak mam wjechać do góry? Na wstecznym?
O, przerażony młody. Nic nie dał.
Pomóc ci zjechać? No dasz radę, nie bój żaby. To nie jest tak straszne, jak się wydaje. Powolutku i hamulec co kawałeczek.
Jak zwykle się zjedzie.
Powolutku, nie stresuj się, tu już tylko abyś na prostą wyszedł. Dawaj, dobrze idzie. Kierownicą troszkę w drugą, bo cię ściąga, o tak.
A ja się boję, że spadnie tam.
To czekaj, ja cię tu złapię i sobie cofniesz.
Ja nie odjadę ci teraz na bok. Żebym ja odjechał na bok, to musiał być tak daleko nisko. Ja tu teraz nie mam manewru. Jedź sobie tak jak kierujesz, ja ci go będę trzymał za przód, żebyś się ustawił do tego zjazdu i powoli nie stresuj się, nic się nie wydarzy. Spokojnie, zjeżdżać też się trzeba nauczyć. To zjedź jeszcze z metr. Jeszcze kawałek, to i wtedy mojego tam bokiem jak chcesz.
Wiem, wiem. Mało ham tam.
I delikatnie co kawałek hamuj.
Oni się boją, kurwa.
Kierownicą do mnie skręć. O tak, wyprostuj się i tu już masz prostą. Tu, o, i elegancko już idzie prosto. Tak jak masz kolejny, już się teraz nic nie stanie. O kurwa! Wjebałem się po kolana. O ja pierdolę.